Cześć, witajcie. Dzisiaj u mnie niecodzienna sytuacja, bo trzy motocykle na podjeździe, <laughs> z czego tylko jeden mój prywatny naturalnie. Jeszcze nie oszalałem, żeby kupować kilka maszyn w tej pojemności, w tej kategorii wagowej. Zaczynamy od chińskiego sporta ścigacza. Przechodzimy do no, znanej na całym świecie Yamaha M T sto dwadzieścia pięć, jak również znanej na całym świecie Hondy C B sto dwadzieścia pięć R. I akurat jest to mój prywatny motocykl, gdyby ktoś z oglądających jeszcze tego nie wiedział. Akompaniują nam pieski i budowa w tle, rozpoczęta budowa chałupy. I samolot, także robi się wesoło. No więc tak, może po kolei. Od Hondy, którą znam najlepiej, ponieważ jest u mnie już dwa lata, niemalże. Motocykl jest wspaniały, aczkolwiek doskwierały mu pewne bolączki. Między innymi drgania, które przechodziły mi na ręce. No sorry za te samoloty, ale musimy z tym żyć. Nie będę pauzował co sekundę filmu, co tam co, co trzydzieści sekund. Dołożyłem ciężarki. Przed chwilą je założyłem. Jeszcze nie wiem, jak się będą spisywały. Wyjąłem takie plastikowe, badziewne zaślepki. Mm, za chwilę wam je pokażę. Tutaj idealnie wchodzi ten ciężarek, natomiast tu w środku, w kierownicy, wewnątrz rury jest jakieś ustrojstwo zabetonowane i nie byłem w stanie tego przepchać, wyciągnąć w żaden sposób, więc musiałem zostawić ciężarek z taką szparą. No wiem, że wygląda to trochę wieśniacko, no ale co zrobić? Każdy orze jak może. Więcej nie wymyślę. Najwyżej tam zrobię ten dystans, żeby była symetria, no ale z drugiej strony poszerzać nieco kierownicę, która i tak już jest dość szeroka, jak widzicie, to chyba nie ma sensu. Eh, to taki tam detal. Jeżeli nie będzie świszczeć, nie będzie mi się to ruszać, to nie będę miał żadnych z tym problemów. Nie jestem, O C D nie mam, jeśli chodzi o tego typu rzeczy. Teraz Yamaszka, którą przyjechałem dzisiaj, a więc M T-czek, M T sto dwadzieścia pięć. No, fajny motocykl, aczkolwiek pozycja jazdy nie tak wygodna jak na C B R C, dlatego też między innymi dlatego ją wybrałem. Nie tylko chodzi o wygląd, ale w tym wydaniu podoba mi się moim skromnym zdaniem, stwierdzę, że jest najładniejsza z tych motocykli, wygląda naj, najfajniej, nie krzyczy, nie jest plastikowa, nie jest odpustowa, nie jest jakaś taka, no tutaj taka samurajska, ale w tej kompozycji kolorystycznej nie do końca do mnie to trafia. No takie dostałem Motorstwo na testy dzisiaj, do jutra. No i tu mamy tego sporta, który bardzo, bardzo fajnie brzmi, zachęca ta pozycja. Zobaczcie, z tą kierownicą zupełnie inną niż w tych Nakedach. Z motorsportu typowa kiera, jeśli chodzi o, jeśli chodzi o klimaty motocyklowe. Natomiast nie schodzą te uchwyty z kierownicy, nie trzymamy jej za nisko. Jest, powiedziałbym, nawet taka turystyczna. Wygląda dość groźnie i zobaczcie, jaka jest różnica wysokości w tych kierownicach. <laughs> Ogromna. Ogromna. Tu mamy moją Hondę, tu mamy Yamahę, a tu mamy bardzo względem tych motocykli nisko osadzoną kierownicę, ale w sportach możecie mi wierzyć, że kierownica schodzi jeszcze niżej, więc siedząc na tym motocyklu wcale tego tak nie odczuwamy. Najważniejsze zalety tego motocykla. Brzmienie. Brzmi jak na sto dwudziestkę piątkę w tym stokowym wydaniu bardzo fajnie. Największe paździerzowe, obciachowe rzeczy to takie w, na wkrętach, tutaj można to wykręcić, te odblaski. Ja wiem, że to są wszystko jakieś przepisy, no ale wygląda to strasznie jak z jakiegoś dziecięcego rower, rowerka. Zobaczcie, te, te motocykle nie mają takich odpustowych dziadostw na tym, a ten, <laughs> jak to wygląda? No ale to zawsze można zdemontować, no tylko mówię, że wygląda to dość, dość dziadowsko. Jeśli miałbym mówić o siedzeniu, no jeszcze nie zrobiłem tym motocyklem dłuższej trasy. Kanapa na M T K jest dosyć twarda. Dosyć. Zawieszenie ok, nie powiem tutaj za wiele słów krytyki. Myślę, że fajnie, bardzo mi się podoba ta puszka, jeśli chodzi o wydech, wygląda fajnie. Wygląda tak no, no w dobrym rozmiarze jest. Tutaj ta puszeczka mogłaby troszkę, troszkę lepiej wyglądać, ale przynajmniej to jest, jest to metal, więc nie jest obudowana cała plastikiem jak na przykład ta, żeby wiadomo się nie oparzyć, no to ma temu też służyć, no ale, ale fajnie, wydech tu mi się bardzo podoba wizualnie. Tutaj ten schowany wydech w mojej Hondzie to tak jakby, no najcichszy jest, to jest najcichszy motocykl w stawce, najbardziej do takiego touringu, zwiedzania, taki Grand Tourer powiedzmy, cross country, o, tego mi brakowało. No i właśnie co chcę wam powiedzieć w, o tych maszynach, to to, że wydaje mi się, że podjąłem dobrą decyzję wybierając Hondę, dlatego że ona nie będzie najlepsza we wszystkich kategoriach, jeśli chodzi o odejście ze środkowego poziomu obrotów, nie będzie wciskała przesadnie, nie będziemy tego odbierali całym ciałem. Yamaszka z tym V V A, no daje ten fajny, ten fajny boost, fajnego kopa, ale wrażenia z jazdy, jeśli mówimy o takim zwiedzaniu krajoznawczym przelocie, no to wydaje mi się, że ta Honda będzie najwdzięczniejsza, najfajniejsza do właśnie takiego spokojnego przelatywania, czasem sto dwadzieścia licznikowe, żeby na obwodnicy nie być zawali drogą, podobnie jak w tej, bo liczniki mniej więcej jeden do jednego. Tutaj troszeczkę chyba szybciej pojedziemy, tu nie damy rady rozwinąć takiej prędkości, ale ładniej do nich dojedziemy. Tu mamy limiter na sto osiemnaście, sto dziewiętnaście, maksymalnie sto dziewiętnaście. Udało mi się zrobić w tym motocyklu i wiem, że dalej by poszedł, bo byłem nawet z górki, miałem nachylenie terenu, ale absolutnie do stu dwudziestu, stu dwudziestu jeden, stu dwudziestu dwa nie chciał mi przejść, więc jest ta blokada obrotów, ten rev limiter niestety w tym Chińczyku. Co zauważyłem, mamy tutaj możliwość regulowania zawieszenia, zobaczcie, jest gwint. O, sprężynę można sobie albo utwardzić, albo ją zmiękczyć, albo utwardzić. No i e, można to zrobić w miarę łatwo. Nie wiem jak tutaj, nie wiem jak tu z tą regulacją. Nie wiem, tu by było trochę trudniejsze, podobnie jak tutaj napięcie sprężyny. Tam to jest, wystarczy mieć narzędzia i można to sobie zrobić, ale zaskakująco komfortowy zawias, zaskakująco komfortowe zawieszenie. No i teraz usiądę na tych motocyklach, na każdym po kolei i powiem wam, jakie są odczucia. Dobra, wrzucimy sobie taki szerokokątny widoczek, żeby było lepiej widać. No tak, tu się czuję jak w domu. No i nie dziwne, bo, bo na tym motocyklu spędziłem najdłużej, najwięcej czasu. Ale fajnie, fajnie. I amortyzowanie, i ta pozycja kanapa, no w porządku, jest naprawdę w porządku. No dobra, ale koniec tego pitolenia. Odpalmy te maszyny jedną po drugiej. Tak wygląda reset licznika. Zobaczymy, czy odpali po długiej przerwie. No. Co Honda, to Honda. <laughs> Drgania na kierownicy na jałowym. No może troszkę mniejsze. Ciężarek może troszeczkę przejmuje. No nieważne, to w czasie jazdy. To taka zabawa teraz. Co ja tam sprawdzę. Uh, długo nie był odpalany. Postawmy, zejdźmy. Ale kanapa spoko, naprawdę spoko. No i zobaczcie, jak wygląda oświetlenie. No, przyjemnie, przyjemnie. Wydech słychać, no przecież nie powiecie, że nie słychać, ale teraz jest zimny silnik, więc wiadomo, że będzie troszkę bardziej tyrkotał. Tak sobie tam pyrka. No i zaraz przejdziemy do Yamaszki. Jeszcze schodzi z obrotów.
W międzyczasie zobaczymy sobie ostatnia trasa dwa i osiem. Z całościowego nalotu dwa tysiące dziewięć kilometrów od nowości dwa i sześć. No więc pali tak jak myślałem, że będzie palił. Na dwa dwa, dwa cztery, czy nawet dwa pięć to nie liczyłem przy moim stylu jazdy. O, zobaczcie, nawet nie ma całego baku paliwa, a kurczę, jak wam otworzę, to nalałem pod sam korek. <laughs> Może się przechyli trochę. No nie wiem, z tymi, z tymi podziałkami z stanu paliwa w Hondach to są jaja. No, słychać, słychać. Dobra. Samolot zaraz zagłuszy nam tą machinerię, tą potężną jednostkę, więc i tak możemy zgasić. A teraz pokażę wam, ile jest paliwa. <laughs> Praktycznie pod samą, pod samą tą, o, nawet zachlupotało, zobaczcie. Tu się wylewa. I to nie wystarczy Hondzie, żeby pokazywała wszystkie kreski, więc coś tam jest, ale przynajmniej bardzo premium ten lotniczy zbiornik z wystarczającym kątem odjazdu tej klapki, żebyśmy tutaj pistoletem wmajdrowali, z tą idiotyczną blaszką, która uniemożliwia włożenie pistoletu, no ale to już nieraz mówiłem, więc nie będę powtarzał tych samych kwestii. Idziemy teraz do Yamaszki. Zanim wam odpalę Yamahę, zobaczcie jeszcze, jaki fajny jest kluczyk, już to nieraz mówiłem, to jest kluczyk Hondy. No wygląda tak, no nie, nie chcę nadużywać słowa premium, po prostu dobrej jakości. I teraz zobaczcie, jak ten wygląda ten kluczyk. To jest akurat od Q J Motor, czyli Q J Motor. Wygląda tak, no taka blacha. Takie nic specjalnego. Ale teraz uwaga. Pokażę wam kluczyk do tej zawodniczki tutaj, a więc Yamaszki. Zobaczcie, też taki, taki grot. No taka zwykła blacha. Więc jakbyśmy mieli już same kluczyki porównać, to widać, który kluczyk jest najlepszej jakości. Nawet ten plastik tutaj sprawia wrażenie takiego no bardziej, no lepiej wykonanego. To wszystko takie, nawet tutaj to logo, takie troszkę ta-, po taniości. Ale nieważne. Wsiadamy na Nakeda i odpalamy. No akurat samolot, poczekamy. Okej, no i jedziemy. Neutralny bieg zapięty. No też zimny silnik. Wiele godzin postoju. Dziwna sprawa, jak dzisiaj przyjechałem, to zniknęły mi średnie, średnie spalanie, które jest, było troszeczkę niższe po takim samym cyklu obwodnicy niż na Hondzie, bo wiadomo, że Yamaszka dzięki V V A no fajnie pali, niedużo pali, ale zniknęły mi wskazania, nie zresetowałem, nie wiadomo dlaczego. No i posłuchajcie.
No brzmi, myślę, że fajniej. Czego nie ukrywam, tu nie ma żadnego wychwalania. Zawsze szczerze, bez sentymentów, że tamta moja, a to nie moje. No i lampa. Kierunkowskazy ciągle żarówkowe i parujący klosz. Z takim dziwnym troszeczkę tym wichajstrem do kierunków. No mogliby się naprawdę wysilić, bardziej postarać, no bo jak to wygląda w takim nowoczesnym nakedzie z samurajskim pyskiem, zwykłe żarówy, z czasem reakcji badziewnym. W dzień ledy też lepiej widać. Tutaj ok, w miarę czytelnie. Czy ja się tu przecisnę? Już taki chudy nie jestem, a kiedyś. Uaa! Dobra. No i zobaczcie. No, nie wygląda to najlepiej. Mogliby wrzucić te ledy. No i dziwny jest ten dzyndzel do kierunkowskazów. Zaraz jak zgaszę, to wam opowiem. Jakoś tak... Czekaj ta. Jakoś tak nie pracuje w rękawicach. Chyba to kiedyś mówiłem, że nie za bardzo nie jest taki wyczuwalny ten klik wyłącznika powrotu do pozycji wyłączonych kierunkowskazów. Troszkę mi to przeszkadza. Ale jeszcze raz przegazujmy. No fajnie. Fajnie gada. Tutaj możemy na pewno zalajkować wydech, ale poczekajcie jeszcze na Chińczyka. Jeszcze nie powiedzieliśmy ostatniego słowa. No dobra, gasimy. To był M T E C. Więc tak, brzmieniowo na razie numer uno i numer dwa. Ale gdybyśmy chcieli się relaksować, odprężyć wielogodzinną trasę, wykonać taki no, objazd kraju, kraju powiedzmy, krajoznawcza wycieczka, no to myślę, że to brzmienie, ta, ta akustyka i, i to, jakie drgania wywołuje ten wydech razem z silnikiem pracującym, jeśli chodzi o siedzenie i ogólnie ramę, no myślę, że wybrałbym ten motocykl, który zresztą wybrałem. Natomiast do takich dynamiczniejszych przejazdów, no z tych dwóch, to daje więcej fanu i więcej takiego powera, wigoru, to V V A naprawdę działa, to nie jest hasło, hasełko reklamowe. Dobra, odkładamy ten blachowkręt, ten kluczyk, zostawiamy Hondę i bierzemy Q J Motor. I teraz, moi drodzy, zobaczcie, bo to nie żarty. Mamy pierwszy w tym zestawieniu matowy ekran. Zawsze to mówię i w samochodach też. Dlaczego to tak bardzo odbija, zobaczcie, światło, taki duży kawał połyskującego ustrojstwa. Tutaj też, chociaż jest troszkę lepiej, ale też zobaczcie, no, bo ta czarna duża ramka strasznie się odbija, jak w, jak w lustrze. A tu nic się nie odbija. No, Chińczycy na razie z wyświetlaczy na prowadzeniu, ale to nie wszystko. No i zobaczcie, jaka pozycja. Ło.
<laughs> Zupełnie inaczej się siedzi. Dużo dalej jesteśmy od sterów, jakby od tego centralnego. Mamy takie wrażenie, że siedzimy za tym zbiornikiem paliwa bardziej, jesteśmy za. Musimy się trochę pochylić, troszeczkę, ale pozycja wcale nie taka agresywna, sportowa, jakby się wam mogło wydawać. No i zobaczcie, jak wygląda resetowanie licznika. Patrzcie na to. Patrzajcie na te prędkości. <laughs> Do trzystu sześćdziesięciu. <laughs> Hayabusa normalnie. No dobra. To taki żarcik, resetowanie. No i a nie, żar-, a nie żartem jest to, że mamy wskazania ci-, y, temperatury. Ostatnio zapamiętane trzydzieści sześć stopni, czterdzieści cztery, jeden dziewięć i dwa trzy bara. Myślę, że w czasie jazdy to zacznie się dostosowywać. No i mamy, y, podświetlane przyciski. Może trochę odpustowo to niektórym wyglądać, ale są. Mamy też światła awaryjne. Zaraz wam te kierunki pokażę. LEDowe, nie żarówkowe. No i odpalmy bestię. Neutralny bieg. Odpalamy. <laughs> No i co? I co? Wstydu nie ma. A zaraz posłuchacie, jak przygazówkę zrobię. <laughs> Zejdę z moto. Najbardziej sportowa pozycja, bez dwóch zdań. Jeszcze zobaczcie, jakie to ma, jakie to ma przeloty. <laughs> Chyba żeby się plecaczek trzymał. Bo to, to aero to chyba niezbyt potrzebne. No dobra. Posłuchaj ta. No dobra, koniec tego rąbania. Patrzcie, jakie ma kierunkowskazy. A światła awaryjne bardzo mocne, LEDowe kierunki. Podwójne lampy z przodu. No wygląda dość, dość fajnie. Chyba nie powiecie, że, że nie mam racji. Mocne kierunkowskazy, LEDy, a nie to co tutaj, jakaś bieda, żarów, bieda żarówki. Spróbuję wam nacisnąć światło stopu. No, powiem wam, że wcale, wcale gorzej od Yamaszki nie brzmi, a nawet chyba bardziej basowo. Więcej takiego zadziora ma. Yamaszka troszkę, troszkę stonowana w tym brzmieniu. Dobra, troszeczkę, troszeczkę te obroty czasami tak jakby tam ta świeca nie pracuje idealnie równo. To już zauważyłem, ale może to, może to się jakoś tam wyrówna. Trzeba by pojeździć trochę.
Więc tak, jeśli mowa o mocy, wszystkie te motocykle, które tu widzicie, mają tą samą moc. Maksymalnie to, co ustawa umożliwia na lejce B, a więc każdy z nich szczyci się piętnastoma konikami. Okolice dwunastu niutonometrów również jeden, drugi, trzeci. Więc tutaj jeśli chodzi o moc, moment obrotowy, w zasadzie różnic w zasadzie nie ma żadnych. Różnice są, jeśli chodzi o ogumienie. sto pięćdziesiąt z tyłu widać, sto czterdzieści z tyłu widać i najbiedniej kojarzące mi się z Suzuki sto trzydzieści z tyłu i to widać. No i tak jak się z daleka patrzy, to taki trochę motorowerek, jeśli chodzi o wizual. Tutaj już widać, że bardziej motocykl, no i tutaj tym bardziej widać, że, że motocykl. To tak jeśli mówimy o laczkach tylnych. Co jest fajne, to jest wszystko zabudowane, więc to też nie zdradzę, że tu mam mały piecyk. Nie jest to tak wszystko odkryte z dziurami. A laczki przednie, tu mamy setkę, podobnie jak w Suzuczku. No, dosyć cienka oponka. Tu mamy sto dziesiątkę, tak? A tu mamy sto dwudziestkę. No więc znowu opony, no też coś mówią o, o motocyklu, o jego prezencji, o tym, jak się go prowadzi, jak się, jak się zachowuje, jak się trzyma w zakrętach, na drodze. No sama marka opony i model też ma oczywiście znaczenie, nie tylko, nie tylko, nie tylko szerokość, no ale tam oczywiście Chińczyki na tamtym. Już się pogoda psuje, zaczyna padać, więc muszę się zwijać. No nic, no, to by było na tyle. Dzięki, że oglądaliście ten materiał. To taki vlog z podjazdu. Korzystając z okazji, co się pierwszy raz przytrafiło, że mam trzy motocykle i mogą one w jakimś sensie, na pewno te pierwsze dwa, które teraz macie w kadrze, rywalizować ze sobą. Rywalizują od zawsze, ale tamten kosztujący od nich sporo, sporo mniej, bodajże siedem tysięcy cennikowo mniej od Yamahy i od Hondy. No nie ma się czego wstydzić, naprawdę nie ma się czego wstydzić. Będzie z nim oczywiście oddzielny materiał na kanale, a tymczasem to by było wszystko. Dzięki za oglądanie, wytrzymanie, dotrwanie do końca. Muszę pakować do garażu sprzęty. Na razie. Już się ściemnia, ale mam nadzieję, że zobaczycie. Tu jeśli chodzi o lotniczy bak, w Yamaszce jest nawet jeszcze lepiej niż w Hondzie. Ten kąt jest wystarczająco duży i czuć, że jest to wlew paliwa przemyślany, dobrej jakości. A w Chinolu gdzieś zawsze są te oszczędności. Tu nawet uszczelkę widać. No i zobaczcie, tu już się nie otworzy dalej, więc tu jest kąt prosty względem. Jeszcze raz sobie otworzymy Yamaszkę. O, zobaczcie, jaka jest różnica. Niby niewiele, tak? Ale to jest, jak się siedzi na motocyklu i tankuje, to taka, taka albo taka pozycja, no wiele zmienia, jeśli chodzi o tankowanie. Da się, no ale wiecie, nie jest to takie intuicyjne. No i Powiedzmy, że nie jest to jakiś badziew, absolutnie. Też czuć, że jest to dobrze wykonane, ale nieprzemyślane pewne rozwiązania. No i teraz przebitka na te dziadostwa plastikowe. To waży dosłownie waga piórkowa. Nie wiem ile gramów, nawet nie będę tego ważył. No. Ultra, ultra lekki badziew. I co jest dla mnie dziwne, że we flagowym sto dwudzieści, sto dwudziestopięciocentymetrowym, jeśli mówimy o tych pojemnościach sześciennych motocyklu, w ofercie Hondy mamy taki syf, kiedy na przykład, już wam to odłożę to na tym, nawet nie da się tego <laughs> odłożyć, wszystko spada, gdzie na przykład w Chin-, w Chinolu mamy normalne, ciężkie dosyć właśnie zakończenia kierownicy, te ciężarki, te odważniki, które powodują, że i tak tu czuć pewne drgania, i tak czuć, ale gdyby tego nie było, strach się bać. Albo gdyby nie musiałoby tego nie być, wystarczyłoby, żeby taki badziew był wsadzony plastikowy. Zobaczcie, jak to wygląda, jakie to jest, jakie to jest maleńkie przy tym. No więc to samo tutaj takie śmieszne, mm, zakończenia ma Yamaszka, ale to też nie jest żaden plastik, to jest konkret. A to do przed chwili, dzięki widzowi, który mi to napisał, że też ma C B R-kę z dwa tysiące dwudziestego czwartego, C B sto dwadzieścia pięć R, i on sobie właśnie kupił takie ciężkie, prawdziwe odważniki po trzysta gramów na stronę i zrobiłem dokładnie to samo. Jak powiedziałem, jeszcze nie jechałem z nimi, ostrość, więc nie wypowiem się, jak to bardzo zniwelowało, bo na pewno coś zniweluje i jak to będzie, jeżeli tam jest pewna szpara, a tutaj nie ma tej szpary, no ewentualnie tu zrobię ten dystans, bo tam już nic nie poradzę. No i dajcie znać, który motocykl Wam się najbardziej podoba, jeśli chodzi o wizual. No sporcik ma klimat, podoba mi się, podoba mi się, ten Chińczyk mi się naprawdę podoba. Tutaj taki retro, retro nowoczesność, tak bym to nazwał, z tymi lagami Showa, ale bardzo mi przypomina sześćset pięćdziesiąt z wyglądu. No zresztą te, te same lagi potężne, z tego co się orientuję. No. Co w większej siostrze. Bardzo fajnie wygląda w tym kolorze. No podoba mi się. Dajcie znać, który motocykl Wam się najbardziej podoba z tego tria.